A proszę zobaczyć, hala na dworcu w Gliwicach. Co my tutaj mamy? Kwiatomat. Ojejku, co tu można kupić? Misia można kupić. Jakieś kwiaty. Ładne te wiązanki. Za ile coś takiego? Kup bukiet, sprawdź cenę. Zaraz sprawdzamy cenę. Widzicie, jakie te ceny? E, numer dwa kosztuje sto złotych. Coś takiego sto złotych. A miś? Miś to numer cztery, sto sześćdziesiąt. O, co jest najdroższe? sto osiemdziesiąt pięć, numer trzy. Ten jest najdroższy. No ciekawe, słuchajcie, nie? Niezłe. Kwiatomat na dworcu w Gliwicach. Ekran główny. Dobra, na razie nic nie kupuję, nie potrzebuję, ale jakby ktoś potrzebował, to proszę, dworzec w Gliwicach. Bilety można kupić w, w automacie. No to to jest chyba już jakieś normalne, nie? Ale tu co mamy? Słuchajcie, tu mamy jakieś lokery. Można sobie wynająć loker, taki mniejszy albo większy. A tutaj ile te ceny? O Jezu, coś po rusku, pewnie po ukraińsku tutaj piszę. Ale mm, nie, wiecie co, tutaj nie ma tego. Tutaj nie ma ile napisane, ile kosztuje. Trzeba jakiś tam kod Q R zeskanować. Zeskanuj, zobaczcie, zeskanuj, aby mnie wynająć. No to nie będę teraz skanować, bo nie mogę i kręcić filmu i skanować tego kodu jednocześnie. No ale ciekawe, nie? Tutaj mamy kiosk. Coś ludzie idą, chyba pewnie jakiś pociąg przyjechał. A tam są kasy, zawsze były kasy. Tam można kupić w kasie bilet. O Jezu, dużo ludzi teraz tutaj będzie przechodzić. Ulica Bohaterów Getta Warszawskiego. Tak się nazywa ta ulica, nawet nigdy nie wiedziałam. O. No dobra, koniec, bo się kończy czas.